Cześć, witaj serdecznie, Paweł Grzech z tej strony. Dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, jak zacząć na YouTubie, nawet jak masz jakiś mały kanał, nie masz doświadczenia. Takie kilka pierwszych kroków sobie pokażemy, ale zanim przejdziemy do szczegółów, wejdź sobie na tą stronę w opisie, jak uruchomić biznes online w 48 godzin. To jest fajne szkolenie, w którym pokażemy Ci dokładnie, jak postawić fundamenty pod Twój biznes w internecie i jak go później skalować. Stworzymy sobie lejki sprzedażowe, będziemy generować ruch, stworzymy produkty, oferty, jakie wszystko w jednym. Wejdź sobie na ten link w opisie, zapisz się tutaj, obejrzyj prezentację i działamy. Ok, teraz tak. Jak zacząć na YouTubie od zera, nawet bez doświadczenia z małym kanałem? Pierwszą rzecz, na którą musimy zwrócić uwagę, są po prostu miniaturki, tytuły filmów, nie? Na miniaturce Twojego filmu najlepiej jakby to była Twoja twarz, duża twarz najlepiej, taka, która przekazuje jakieś emocje, coś w tym stylu, a po drugie jakiś tekst, jakiś tytuł. Nie? I najlepiej używać kolory tytułów, czcionki, na przykład białe, żółte, czerwone, coś, to musi być najlepiej taki kolor, który będzie rzucać się w oczy, nie? Który trochę kontrastuje. I dajemy jakieś takie ciekawe tytuły, które zachęcają też do kliknięcia, nie? Tak masz tutaj dużą twarz z jednej strony, czekaj, to mi się włączyło, z jednej strony jest duża twarz, jak widzisz, i później jest po drugiej stronie tekst i jakieś tło z tyłu na przykład, nie? Tak samo masz tutaj duża twarz i jakiś po drugiej stronie tekst. Tekst też widzisz, tutaj jest żółty, biały, najlepiej żółty, biały, czerwony, coś takiego, co rzuca się w oczy, nie? Jak w to wejdziesz, nie? To się wyróżnia na tle innych miniaturek. Wejdź sobie najlepiej w swoją tematykę, tutaj wpisz w wyszukiwarce YouTube jakąś swoją tematykę, na którą chcesz nagrywać i sprawdź sobie tytuły filmów, jak wyglądają, jak wyglądają też te miniaturki i możesz sobie zrobić taki miks. Sprawdzaj też wyświetlenia, nie? Tu ma 13 tysięcy wyświetleń, 4, 1, 6 tysięcy. Te wyświetlenia, ilość tych wyświetleń zależy też od danej niszy. W niektórej branży jest mniej wyświetleń, druga branża generuje więcej wyświetleń, nie? No, też warto o tym pamiętać. I wtedy możesz sobie zrobić, porównaj sobie różne te filmy, te, które są najwyżej, patrz, jakie mają wyświetlenia, jakie mają tytuły i możesz się na nich wzorować. Możesz robić podobne tytuły i podobne miniaturki i też korzystać z podobnych tagów, jak oni mają. Nie? I sobie takie miniaturki w bardzo prosty sposób stworzysz sobie na przykład w Canvie. Canva dzieli się na bezpłatną i płatną. Jak wejdziesz sobie w Canvę, tu w wyszukiwarce wpiszesz na przykład YouTube w Canvie, wpisz sobie YouTube i tu masz takie właśnie przykładowe różne miniaturki. To jest akurat wersja płatna Canvy i na przykład masz tu taką fajną miniaturkę, jak sobie kliknę w to, mogę sobie ją przerobić. Tutaj mogę w tym miejscu, tu gdzie jest twarz tego pana, mogę moje zdjęcie wkleić. Tu mam czcionkę, którą mogę przerobić, napisać swój tekst. Jeśli chodzi o czcionkę, warto wybrać czcionkę Anton, tutaj tą. Zobacz, jaka jest różnica, nie? Teraz jest taka czcionka, to wezmę do góry. Ona wygląda w taki sposób, też nie jest zła, ale kliknę Anton, ona jest o wiele większa, grubsza jest taka, nie? Jest lepiej, bardziej widoczna, więc korzystaj z czcionki Anton, to Ci polecam.
I też kolor, tak jak mówiłem, żółte, takie sobie wrzucają w oczy też, nie? Żółte, czerwone, o, tutaj masz też takie fajne tło różne. I później ten obrazek zamieniasz na swój. I tutaj najlepiej jak wklejasz zdjęcie swojej twarzy, mogą być tam różne emocje, też może być twarz po prostu z uśmiechem twoim, nie? Która pokazuje pozytywne emocje, ale wtedy musisz usunąć sobie ten tło. I tło usuwasz na przykład albo w Canvie, albo to jest takie proste narzędzie, tutaj masz, jak tutaj masz remove, o, teraz widać, remove.bg. Wchodzisz na tę stronę, klikasz w to miejsce, upload image, tu akurat sobie wgrałem moje zdjęcie dla przykładów, wgram jeszcze to, wgrywasz i z automatu jest usunięty ten background z tyłu, nie? I po prostu robisz download, sobie to zdjęcie pobierasz, no to już sobie może zrobimy, pobieram sobie to zdjęcie, zapisz i sobie po prostu wgrywam tutaj. Tu wchodzę upload, też mam jedno, dwa zdjęcie, to jest też moje zdjęcie, ale z tym, z tłem, wgrywamy, wgrywam sobie do Canvy, po prostu to zdjęcie zastępuję, nie? Przesuwam, tego z tyłu wywalę, moje zdjęcie i sobie mogę je powiększyć. Tylko to akurat jest to niewyraźne, to zdjęcie, bo ono jest małe, ale może być o. I mam swoje zdjęcie, na przykład to jest tak na szybko zrobione. Tu jest inne zdjęcie na przykład, to jest trochę większe może być, jest bardziej wyraźne. Powiększam i z jednej strony piszesz tekst, z drugiej masz swoje zdjęcie i masz miniaturkę zrobioną. Wzoruj się na innych filmach z twojej niszy, wpisz sobie w wyszukiwarce YouTube'a swoją niszę, tę swoją tematykę, przejrzyj sobie, nie wiem, pierwsze 10 filmów i rób sobie miks, tak zwany, nie? Patrz, jakie mają słowa kluczowe w tytule i miksuj sobie te słowa kluczowe. Patrz, jakie mają miniaturki i rób sobie, staraj się na nich wzorować, nie? I sobie miniaturki możesz robić w Canvie. To było pierwsze. Ciekawe tytuły, też optymalizacja SEO jest ważna, nie? Czyli na początku tytułu słowo kluczowe. Czyli jak masz tutaj tytuł, na przykład jak zostać social media managerem, marketing online, content marketing na YouTubie, Facebook, 4 zasady planowania marketingu w social media. Czyli tutaj na początku w tym tytule warto, aby było twoje słowo kluczowe, te główne słowo kluczowe, na które chcesz się promować, nie? Jak prowadzić social media swojej firmy, nie? Na przykład. Tu też dalej też możesz jakiś tytuł dać, jakiś tekst dać za tym słowem kluczowym, ale staraj się, aby właśnie w tym tytule było twoje słowo kluczowe, to najważniejsze słowo kluczowe, na które chcesz się wzorować, na które chcesz się pozycjonować. To jest ważne. I też w opisie staraj się też dać to samo słowo kluczowe 4 razy, na przykład, nie? Czyli na przykład niech to będzie słowo kluczowe optymalizacja SEO, tak jak masz opis, to zrób sobie tutaj coś takiego. Jedno słowo kluczowe na początku, piszesz jakiś tekst na ten temat, nie? Później jest, czekaj, źle tak. Na początku, później znowu słowo kluczowe, słowo kluczowe i słowo kluczowe, żeby było 4 razy w tekście. I później piszesz tutaj coś, później tutaj coś dopisujesz i tak dalej, nie? Staraj się, żeby to twoje główne słowo kluczowe było 4 razy w opisie. Przynajmniej, maksymalnie 4 razy. Może być mniej, ale to jest tak optymalnie 4 razy. Jeśli chcesz pisać fajne opisy do swoich filmów, korzystaj z narzędzia takiego, na przykład jak masz chat GPT.
To jest bezpłatne narzędzie, na pewno już o nim słyszałeś. Tu możesz stworzyć sobie fajne opisy do filmów. Ok, mamy ChatGPT i można napisać, napisz mi kilka paragrafów na temat, tam było optymalizacja SEO. Ja coś tutaj wymyśli. Później sprawdź sobie ten tekst, popraw go pod siebie. Też możesz dodać, użyj w opisie 4 razy słowa kluczowego optymalizacja SEO. Też to możesz dodać, nie? Czyli jeszcze raz to na przykład zrobimy. Czekaj, kopiuj. To za czym? Użyj 4 razy. Użyj w opisie. Zobaczymy, co wyjdzie. Widzisz, masz tu już na początku optymalizacja SEO, poprawna optymalizacja SEO, lepsze wyniki, optymalizacja SEO, widzisz, już masz kolejny raz. I to Ci tworzy prosty tekst bez wielkiego namysłu. Jeśli ten ChatGPT Ci przerwie w którymś momencie pisać, po prostu dajesz komendę dalej, klikasz Enter, on wtedy kontynuuje pisanie. Bo tak się czasami zdarza, jak Ci ten czat tworzy opis jakiś do byle czego, czasami on się zacina, nie? Wtedy wystarczy, tu klikniesz komendę dalej i on kontynuuje pisanie. I masz, zobacz, fajny tekst ze słowem kluczowym optymalizacja SEO. I to sobie wklejasz, to sobie wtedy kopiujesz, sprawdzasz, jak to wygląda, czy coś trzeba poprawić, czy coś dodać od siebie i dodajesz do opisu swojego filmu, nie? To było to. Wybór odpowiedniej niszy też jest ważny, bo nie każda nisza działa dobrze i ja też miałem taki problem, szczerze mówiąc, ja wcześniej wybrałem sobie niszę, która była bardzo kiepska. Sobie ubzdurałem, że będę nagrywać na ten temat w tej niszy, że w końcu osiągnę sukces i straciłem chyba 3 lata życia na walkę w tej niszy. To była nisza network marketingu, nie? Nagrywałem filmy szkoleniowe pod network marketing i w ogóle nie mogłem złapać żadnego zasięgu. Gdy zacząłem nagrywać na inne tematy, na przykład zarabianie w internecie, właśnie takie jak teraz filmiki, takie bardziej instruktażowe poradniki, ten kanał mój zaczął dopiero rosnąć. Czyli tak naprawdę wybór złej niszy może pogrążyć Twój cały biznes. Dlatego staraj się wybrać dobrą niszę, która do Ciebie pasuje. Też to nie może być taka nisza, w której po prostu nie ma żadnego zasięgu, nie ma zainteresowania. Musi być zainteresowanie tym danym produktem, tą daną tematyką. I też czasem warto sobie tworzyć różne gamy produktów do tej niszy, w której działasz. Jeśli jeszcze jest takie nisze, na przykład jak ja teraz, gdzie na przykład dajemy różne wskazówki, jak budować biznes online, jak, nie wiem, nagrywać na YouTube, jak zdobywać subskrybentów, jak budować listy adresowe, to też czasem twórz sobie na ten temat produkty, które będziesz sprzedawać. Czy jakiś e-book na przykład na początek, później jakieś szkolenie wideo i tak dalej. Tak tutaj w naszym przypadku masz fajne szkolenie, w opisie tego filmu jest link, jak postawić biznes online w 48 godzin, czyli od zera pokażemy Ci, jak postawić te 48 godzin taką podstawę Twojego biznesu, tak jak to się mówi, fundamenty, czyli produkt, oferta, strona, landing page i tak dalej, a później, jak już te 48 godzin minie, rozwijamy ten biznes online do 5-cyfrowego biznesu w skali miesiąca i wtedy już też pokazujemy konkretnie, jak budować właśnie nawet kanał na YouTube, jak zbudować, pokazujemy, jak generować ruch płatny i darmowy, jak te lejki sprzedażowe optymalizować, jak budować kampanię e-mail i tak dalej, nie? Czyli tutaj od zera stworzysz sobie fajny biznes online, będziesz prowadzony krok po kroku, jak to dokładnie robić, nie? To jest fajny system, link masz w opisie, kliknij sobie, pobierz Obejrzyj, sprawdź i działaj razem z nami, nie? I wracając do tematu, też właśnie płatna reklama na YouTubie, też warto nad tym się zastanowić, szczególnie jeśli zaczynasz działać, warto też się zastanowić, czy nie ustawić sobie jakiejś prostej reklamy na YouTubie, żeby ten ruch też wygenerować szybciej trochę, nie? Na Twój kanał. I też bardzo ważne jest regularne nagrywanie. To jest mega ważne, szczególnie też na początku staraj się nagrywać jak najwięcej. I też nagrywaj filmy typu short, nie? Czy takie te, to mówię shorty, nie? Te krótkie filmiki wideo, bo one też mogą spowodować, że będziesz mieć więcej subskrybentów na kanale i trochę większy ruch, nie? Ja to mieszam. Nagrywam i te takie dłuższe filmy jak ten, takie poradnikowe. Warto też skupić się na takich filmach poradnikowych, jak coś zrobić. Na przykład, nie wiem, jak zdobyć 1000 subskrybentów na YouTube, nie? Jak wybić się na YouTube, jak zbudować, nie wiem, listę mailingową w 30 dni. Takie poradniki krok po kroku, albo jakieś narzędzia. Kliknij tu, zrób to, wejdź tam. Taki poradnik, który krok po kroku pokazuje, co możesz robić. A te takie dłuższe filmy też możesz sobie dzielić na filmy, te shorty tak zwane, nie? Nie spodnie shorty, tylko te shorts, nie? Takie filmy shorts. Też można sobie taki dłuższy film, na przykład jak ja teraz nagrywam, ja sobie mogę go sobie podzielić na przykład, nie wiem, na takie krótsze filmy po minucie, nie? Na przykład. I je wgrywać jako filmy short na przykład, nie? Też tak można zrobić. I te filmy short też warto, jeśli masz na to czas, red, jakby to powiedzieć, też warto je publikować. Tik, tik napisałem. Miał być TikTok. Też warto je dodawać do TikToka. TikTok, nie tik, tik. Może jest jakiś tik, tik. Te same filmy też warto na TikToka wrzucać, na przykład na Instagram i na rolki na przykład na Facebooku, nie? Żeby one też te łapały zasięgi w innych mediach społecznościowych. Ja też to robię i też wtedy można dawać linki też na przykład do YouTube'a, nie? Na TikToku, na Instagramie i na rolkach. Im więcej nagrywasz, tym lepszy będziesz w tym, co robisz tak naprawdę, nie? Ponieważ zdobywasz doświadczenie. Masz lepsze obycie później z kamerą, też będziesz widział, co tak naprawdę interesuje Twoją widownię, jakie filmy generują większe zasięgi i wtedy jeden tematyk, na przykład jedna tematyka generuje mniejszy zasięg, druga większy. Też będziesz wiedział, wokół jakiej tematyki na przykład się obracać, nie? W jakiej tematyce nagrywać swoje filmy. Czyli pamiętaj, im więcej nagrywasz na początku, tym lepszy się staniesz. Później możesz tę częstotliwość trochę zmniejszyć, nie? Ale na początku naprawdę warto nagrywać dużo. I też promuj swój kanał w innych miejscach. Znowu błąd popełniłem, no zobacz, Twitter. W innych miejscach, na Facebooku też możesz publikować filmiki. Ja znajdę Facebooka tylko gdzieś tutaj. Pokazać jakiś film opublikowałem ostatnio. Też warto wrzucać filmiki właśnie na Facebooka. Ze swoim zdjęciem, z jakimś krótkim opisem i z linkiem. To akurat nie jest to, to też nie jest to, ale dałem filmik chyba tu, nie, to był do artykułu na blogu. Też tak można robić. O, albo coś takiego na przykład, nie? Jak wykorzystać na przykład coś w czymś tam, dajesz krótki opis i dajesz na przykład link do YouTube'a. Albo do swojego bloga i na swoim blogu możesz mieć film z YouTube'a. Ja też tak robię często, nie? Jak wejdę sobie na mojego bloga, Też mam tutaj często, akurat nie w tym wypadku, ale też mam tutaj często właśnie afilacja, trzy kroki, tu mam na przykład film z YouTube'a, nie? Ja też ten artykuł promowałem w mediach społecznościowych. Tu jest filmik z YouTube'a i dokładnie ten artykuł też promowałem na Twitterze, na Facebooku, na LinkedIn i w innych mediach. Na Pinterestie chyba też wrzuciłem, czyli te swoje filmy, tu też można dodać blog, żeby na bloga też dodawać, jak masz bloga też łatwo stworzyć i szybko. Czy dodawaj swoje filmy też na innych kanałach. Promuj ten swój kanał YouTube w innych miejscach. Na Facebooku, na Twitterze, na blogu. Jak masz na blogu wideo, ten blog też możesz promować i na Twitterze, na Facebooku, tak żeby to coraz więcej osób do tego docierało. Ok, to takie kilka punktów na początek. Pamiętaj o miniaturkach, o tytułach filmów, wzoruj się też na innych kanałach z Twojej niszy, sprawdzaj, jakie mają miniaturki, jakie dają filmy, jakie dają tytuły i możesz robić sobie miks, nie? Możesz sobie wybrać, nie wiem, na przykład 5 najlepszych filmów z Twojej niszy i zrobić sobie taką mieszankę z ich tytułów. Z tych słów kluczowych, jakie używają. Zobacz, jakie słowa kluczowe używają w tytułach, bo to jest słowo kluczowe, te główne słowo kluczowe, na które chcesz się pozycjonować, musi być w tytule, na samym początku i też w opisie, o tym pamiętaj, nie? I wzoruj się na tych najlepszych filmach z Twojej niszy. Właśnie też optymalizacja SEO, co przed chwilą mówiłem, że tytuły, słowo kluczowe w tytułach, w opisie. Pamiętaj też o wyborze dobrej niszy, to jest ważne. Ja wybrałem złą niszę i chyba przez 3 lata straciłem, praktycznie straciłem 3 lata życia, można powiedzieć, nie? Na tą niszę. Marzyłem, że się w niej wybiję, jakoś mi się nie udało, tylko zmieniłem, wystarczyło zmienić tematykę kanału, tematykę filmów, na które nagrywam i już ten kanał idzie do przodu, nie? Już zaczyna się lepiej rozwijać. Tylko wystarczyło zmienić jedną rzecz. Potrzebowałem na to 3 lat, ale w końcu zmądrzałem i zmieniłem tematykę, nie? I właśnie też twórz różne produkty pod swój kanał. Im więcej nagrywasz, tak tu jest napisane, regularnie nagrywasz, stajesz się coraz lepszy w tym, co robisz, to zacznij też tworzyć własne produkty, nie? Pod ten swój kanał, żeby też na nim zarabiać. Ok, to na tyle. Kliknij sobie w link w opisie, wejdź na tą stronę, to jest pierwszy link w opisie. Zapisz się tutaj, pokażę Ci, jak tak już mówiłem, jak zbudować biznes online w 48 godzin. Postawimy w tym czasie Twoje fundamenty. Jeśli masz już własny biznes, to też Ci pomożemy lepiej sprzedawać, więcej sprzedawać. Pokażę Ci, jak też tworzyć lejki sprzedażowe, płatną reklamę, generować ruch płatny i bezpłatny, jak tworzyć oferty, lead magnety. Praktycznie krok po kroku tutaj działamy, prowadzimy Cię krok po kroku i też co jakiś czas robimy spotkania live, gdzie możesz zadawać pytania na żywo, czyli nie będziesz tutaj sam, nie? To jest naprawdę świetny projekt, na którym teraz pracujemy, go rozwijamy. Pamiętaj też, żeby sobie ten kanał zasubskrybować, daj łapkę w górę, jeśli masz jakieś pytania, to pytaj w komentarzu i widzimy się w kolejnym nagraniu. Cześć!